Hej wam, moi kochani, powracam po kilku już dobrych miesiącach i tak bardzo was przepraszam, że nie było filmików, ale po prostu nie mogę już na razie nagrywać przez jakiś dłuższy czas, więc nie będzie tak często filmików, ale postaram się od czasu do czasu przynajmniej nagrywać filmiki, więc ja bardzo was przepraszam. Ale teraz mi się przypomniało, że mam takie coś jak kanał. Totalnie zapomniałam, że miałam nagrywać, bo jakiś miesiąc nie nagrywałam i potem mi się zapomniała, a teraz mi jakaś laska w komentarzu napisała mi, więc bardzo Ci dziękuję i Cię pozdrawiam, bo naprawdę przypomniałaś mi o moim kanale. Ja nie wiem, jak to zrobić, ale ja tak się bardzo dziękuję. Jesteś po prostu świetna, bo przez Ciebie przypomniało mi się, że takie coś, że ja mam kanał i teraz będę mogła dla Was nagrywać więcej filmików. Tylko błagam, bardzo bym Was prosiła, jakbyście mówili mi, jak chcecie rzeczy, żebym nagrywała, ponieważ ja niezbyt nie wiem, co nagrywać, ja niezbyt wiem, co nagrywać, a wy zapewne wiecie, co byście chcieli oglądać, co tu jest zawsze jakiś youtuberek, który lubicie. Możecie mi po prostu powiedzieć, na przykład chcecie, żebym na przykład zaczęła nagrywać gry czy coś, to ja mogę się tym zająć i mogę zaczynać grać gry, ponieważ ja bardzo lubię grać w gry i mi to nie przeszkadza. Mogę na przykład robić vlogi i tak dalej. Co lubicie, to piszcie w komentarzach. Ja przypnę wam serduszko i z chęcią powiem wam, odpiszę w komentarzu i na przykład napiszę tak, jasne, zacznę to nagrywać, więc jeżeli byście chcieli, to ja jestem chętna i naprawdę, jeżeli naprawdę wam to przeszkodziło i wam się smutno zrobiło, to spokojnie, ja już powracam. No więc mam nadzieję, że to wam się spodobało. No i papa. Do zobaczenia tam później. Pa, pa. Kocham was.